Cześć, ja jestem Shin i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. O, co my tu mieliśmy do zrobienia? Na pewno mieliśmy pętragi. O, jeden za dużo. Mm, mam zapisane. A, i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku na pewno zrobimy też zombie farmę. No, tutaj miałem kilka pętraków. O, farma zombie, to tylko potrzebujemy cztery deski i dwa gwoździe jeszcze. Jeszcze. E, zaczniemy sobie od tego. Mm, dobra, gwoździe. Deski szybciej będzie, jakie tutaj zrobimy. Cztery deski, więc sześć. Bo jak zapewne wiecie z ostatnich odcinków, e, zrobiliśmy nowe drzewko umiejętności, gdzie właśnie zombie będą mogły nam robić automatyczną farmę. Farma zombie. I jak to działa? A, i rozumiem, że to są miejsca... Ach, minimalnie. Dobra, to tutaj jedno. Ciekawe, czy mogę to obrócić, ale dobra. Niech będzie. A, muszę to po prostu wykopać. A i też wybudować. I jak to działa? Wykonaj. Aha. Nawóz wysokiej jakości jeden. No dobra. Będziemy kombinować. Dobra, no... A, mogę takie coś sobie porobić. Umieść. I co, teraz po prostu nasiona trzeba mu ogarnąć, tak? Pień. Aha, tutaj są takie wyspecjalizowane miejsca na pnie nawet. Ej, to jolo, tutaj zaczyna mieć te, te wszystkie rzeczy. Oj, patrzcie, ja robię automatycznie, zarąbiście. No i gitara. I się przeniesiemy do latarni i pogadamy z latarnikiem. Wymień się za Necronomicon. No i myślałem, że będzie chociaż jakiś tekst. O, mam wieści co twoje, do twojego naszyjnika. Żmij powiedział mi, że nie ma już twojego naszyjnika. Co za podlec, a więc jednak nie masz jak pomóc mnie biednej kobiecie. Powiedział mi też, gdzie ten naszyjnik jest. Spróbuję go dla ciebie odzyskać. O, jakie to słodkie. A skoro mowa o słodyczy, miałeś okazję powąchać perfumy panny łańcuchy? Tak, ładnie pachną. Ach, nawet tobie się podobają. Zdecydowanie potrzebuję fiolki. Możesz z nim porozma- porozmawiać i mi jedną załatwić? Czemu ty jej nie poprosisz? Ach, nie wiem, nie wiem czemu, ale mnie nie lubi. Szczególnie zazdrosna jest o moją przyjaźń z Alisą. Dobra, no i mam questa. Spróbuję zrobić ci trochę perfum. Mógłbym nawet spróbować sam je zrobić.
Mam kilka pytań. Nie mam więcej pytań. Dobra. A, ko... A to jest łańcucha. Lepiej porozmawiaj z moim mężem, to on tu rządzi. Co do perfum. Panu łańcuchy, potrzebuję fiolki perfum. Są wyborne, prawda? Zdążyłem się znudzić, wykonam nowe. Wciąż mam fiolkę starego zapachu, mogę ci ją dać, ale przedtem potrzebuję twojej pomocy. Zanieś to jedzenie do mojej siostry, mieszka pośrodku bagien. W drodze powrotnej nałap tuzin żab, będę ich potrzebowała do nowych perfum. Serio? No to czeka nas nie lada zadanie w tym odcinku jednak. Na pewno pójdziemy do żmija. Dobra, jesteśmy na bagnach, tylko nie wiem, czy zaraz ta noc zapadnie i czy zdążymy pogadać z wiedźmą. Tak. Daj jedzenia. To od twojej siostry. Nie ma dobrych jabłek. Nie, nie cierpię ich. <laughs> E, ma żaby. Tylko że ona chciała tuzin, a ona ma tylko dziesięć. E, bo pójdę na łatwiznę, sobie kupię te żaby. Kupię sobie te żaby, a teraz, teraz resztę sobie złowimy. Dobra, jestem. E, według tego, co mi pisze, to... Tak? Nie, chyba dalej. Trzeba patrzeć się uważnie na spławik. No nie. Dlaczego mi wskoczyła subskrypcja podczas nagrywania? <laughs> Lol. Co za fail. Ej, ale nie powinno, bo to jest kompletnie inna scena. W ogóle to była subskrypcja na mój oficjalny kanał, nie na Projekt Gracz. Także zapraszam. Ej, ja chyba mam złą wędkę. No jak żeby inaczej. Tą wędką będę łapać tylko węgorze. Ach, dobra, to ja tu jeszcze wrócę. Dobra, bo i tak w sumie musimy iść daleko. Latarnia. O nie, zrąbałem. Dobra, poczekamy. Ale to jest schizujące to tutaj. Aż mi oczy bolą. No wyłaź. Już jest jasno. Już jest dzień. Powinieneś już pracować o tej godziny. O, musiałem się schować. Super. Handluj. O, taka wędka wystarczy. Dobra, jesteśmy. Sobie tylko wędkę zmienimy. Powinno być sto procent. Ale walczy. Ale dalej jest węgorz.
No nie. O nie, tutaj się tego łapie, czyli muszę mieć na rybę, w sensie na żabę motyla. Albo tą drugą wędkę jednak. No, ostatni raz spróbujemy, jak nie, to idę po drugą wędkę. No, bez kitu. Hmm. Użyj. Latarnia. Pierdziele, co nie? Mogę mu chociaż węgorze sprzedać. I tilapie zresztą też. Chociaż się zwróciło za tą jedną. Nie wiem tylko skąd zgarnąć motyla. Ale z motylami później po, ee, pomyślimy. Ja jednak sobie odpuszczę dzisiaj to łowienie ryb. Obejrz- zrobimy to w następnym odcinku. Dobra, przespałem się i ogólnie zaraz będzie iść, iść żmij. Także pogadamy sobie z nim. O, już idzie. Dobra, najpierw oto Necronomicon. Oto twoja książka, żmiju. Nie dziwne. Jesteś człowiekiem o niezwykłych umiejętnościach i w dodatku jesteś nieśmiertelny. Życie jest, nie jest sprawiedliwe. Dawaj mi tę książkę. O rany, rytuał jest bardziej skomplikowany niż sądziłem. Lęk w sercach, fontanna krwi, konwergencja grzechu. Nigdy nie dokończę tego rytuału, nigdy go nie ujrzę. Nie poddawaj się, ja też mam bardzo trudne zadanie. Wiem, jak to jest. Musisz tylko uwierzyć, uwierzyć w siebie. Wszystko w twoich rękach. Jesteś niebezpiecznym, pozbawiony skrupułów łotrzykiem. Kto zdoła odprawić ten rytuał, jeśli nie ty? Masz rację. Nie cierpię, gdy ktoś ma rację. Pomóż mi przy rytuale, ale w tym wypadku przydałaby mi się jednak pomoc. Przysługa za przysługę, rozumiesz? Potrzebuję twojego nieskończonego notatnika. Zauważyłem, że masz nieskończony notatnik. Potrzebuję go do czegoś bardzo ważnego. Potrzebuję go, by odprawić własny rytuał, rytuał i wrócić do swojej ukochanej. Całkiem dobrze cię rozumiem. Może, może nawet lepiej niż sądzisz. Ten notatnik to jedyne, co zostało z mojego dzieciństwa. W sierocińcu nie mieliśmy prawa do własności. Gdy wyciągnęli mnie z tego płonącego domu, trzymałem go z całej siły w rękach. Bardzo wiele dla mnie znaczy. Strony notatnika nigdy się nie kończą. Zapisuję w nich wszystko, a wiele z nich było już zapisanych, gdy, gdy zaczynałem. Zawsze się zastanawiam, o czym były te wszystkie notatki. Czy ci, którzy je pisali, byli szczęśliwi? Wiesz co? Jeśli mój rytuał się powiedzie, dostaniesz mój notatnik. Nie będę go już potrzebował. Okej. A to aż sto.
No dobra, co do tego rytuału. Jak mogę pomóc w przeprowadzeniu rytuału? Chcę ci pomóc, mam przeczucie, że będę potrzebować od ciebie przysługi. Brzmi to, brzmi to rozsądnie. Przede wszystkim musimy przygotować się do rytuału. Musi być tu tak strasznie jak w moim dawnym sierocińcu, haha. <laughs> Jak się zaśmiał. Moi słudzy powinni drżeć tu z przerażenia. Ale komu ja to mówię? Haha. Przecież wspaniale udekorowałeś swój kościół. Tylko że tutaj powinno być mroczniej i żadnych krzyży. Krzyże przywodzą mi na myśl złe wspomnienia. Oho, i jeszcze jedno. Będziemy potrzebować do rytuału fontanny krwi. Najlepiej na wszelki wypadek zrób dwie. Dobrze, spróbuję. Tam skąd pochodzę mamy całe święto związane ze strasznymi rzeczami. Halloween. Byłem niezły w robieniu takich dekoracji. Coś wymyślę. Biedaku, musimy tu uzbierać dwadzieścia. Będę to nazywać grzechem. Ale to strasznie. <laughs> Dobra, czyli jak rozumiem... Mm, tak. O nie. Tylko nie dynia, ja będę potrzebować. Chciałem zobaczyć chociaż jak to wygląda, ale dobra. No czaszki mam, to się nie muszę martwić. O... Ale to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz więcej, to oczywiście zasubskrybuj ten kanał, żeby nie pomijać kolejnych odcinków. I cóż mogę rzec? Zapraszam Cię do kolejnego oglądania. Dzięki, cześć.